Dzień dobry wieczór absolutnie wszystkim. Drodzy Państwo, y, macie tak, że y, są miejsca na świecie, na punkcie których palma wam odbija. Na pewno tak. Y, no, myślę tutaj o miejscach, które strasznie lubicie. Bez powodu. W moim przypadku y, jest to właśnie to osiedle, na którym jestem teraz, ta dzielnica Alicante, mianowicie y, Karoliny Wysokiej, Carolinas Altas. Dlaczego? Nie wiem. Jest to osiedle, jakich mnóstwo na całym świecie. Takie zwykłe. Sklepy tu są, bloki tu są, park tu jest, nie wiem, jak wszędzie. Jakoś mnie to miejsce woła, lubię sobie tutaj przyjść. Chociażby dzisiaj, w ramach niedzieli. Ten niezwykle typowy anturaż Carolinas Altas posłuży mi dzisiaj do wideo na bardzo zwykły temat. Jak wygląda ży-, ży-, zwykłe życie świętych? Codzienne. Słuchajcie, prozaiczne pytanie, tak? Ale, ale ono jest często zadawane, tak? To znaczy pomyślcie sobie o tym, jak podróżujecie po świecie, tak? Albo po własnym kraju, spotykacie ludzi, którzy są innej wiary, którzy mają egzotyczne pochodzenie na przykład i właśnie chcecie, właśnie to wam przychodzi do głowy. A jak wygląda wasze życie codzienne? Tak? No, pewnie spodziewacie się mojej odpowiedzi, to znaczy święci w dniach ostatnich, święci w dniach ostatnich żyją tak jak każdy z nas, ale to oczywiście nie oznacza kompletnie nic, bo to można powiedzieć o każdym człowieku, bez względu na to, gdzie mieszka, na jakiej szerokości geograficznej i w którym miejscu na ziemi, tak? Raczej każdego zainteresowałoby to, co nas jakoś wyróżnia. Powiem tak. Teoria a praktyka. U, bolesny temat. Generalnie są pewne zalecenia, jak żyć powinniśmy, jak powinno wyglądać nasze życie codzienne i każdy ma jakąś swoją dyscyplinę, tak? Nieważne, czy jest osobą wierzącą, czy nie. Taka dyscyplina porządkuje życie, tak? Jakoś tam pomaga nam przetrwać, pomaga nam się kształtować. Powiem o ogólnych zaleceniach i powiem, jak z mojego doświadczenia wygląda to w praktyce. Księga Mormona zaleca modlitwę trzy razy dziennie. Rano, w środku dnia i wieczorem. Poranna modlitwa powinna być yy, modlitwą z dziękczynieniem. Jedna modlitwa u mnie dziennie, właściwie to jest ta poranna, to jest modlitwa, która jest, polega tylko na dziękczynieniu i za to, co miłe i przykre mi spotyka.
Słuchajcie, naprawdę to porządkuje. Polecam, bez względu na to, jakiej jesteście wiary. I naprawdę to porządkuje głowę. To był punkt pierwszy. Doktryna i Przymierza, sekcja osiemdziesiąta dziewiąta, zaleca świętym dniach ostatnich, by unikali mocnych napoi. Przez te rozumie się alkohole wszelkiego rodzaju, a także, uwaga, kawę i herbatę, ale nie kofeinę. Popularnym, popularnym plotkom. Nie powinniśmy korzystać z roślinki, pić naparów z roślinki, która nazywa się czaj, tak? Ale to nie znaczy, że nie możemy korzystać z różnych innych naparów, ciepłych napoi i tak dalej. Nie, nie, absolutnie nie. Co więcej, nie, nie powinniśmy też pić kawy bezkofeinowej. A kofeina nie jest zakazana. Wielu z nas pije energetyki, ale to chyba nie jest zdrowe. Więc tutaj to akurat jest kwestia raczej nie konsultacji z Panem Bogiem, ale z lekarzem rodzinnym. Inna rzecz. Dlaczego tak jest? Sekcja osiemdziesiąta dziewiąta mówi wyraźnie, dlatego że jeżeli, się, jeżeli powstrzymamy się od tych rzeczy, znajdziemy zdrowie w mięśniach naszych i szpik w kościach. I będziemy mieć szpik w kościach. Jest to generalnie tak naprawdę metafora tego, że no nie tylko będziemy zdrowi w ciele i umyśle, ale też duchowo. Jest, daje, daje to, przestrzeganie tych przykazań daje bazę do tego, żeby Bóg, Duch Boży działał w naszym życiu. W starożytności Żydom, Izraelitom Bóg zakazał jeść wieprzowinę, ale nie tłumaczył się przed nimi dlaczego. Są oczywiście jakieś takie badania, pseudobadania dlaczego, naukowe, tak? Nie, nie lubię pchania nauki do religii i vice versa. Naprawdę, niech każdy zna swoje miejsce. Po prostu są to przykazania z obietnicą. I wiecie, co wam powiem? Nie chcę się tego racjonalizować w ogóle, tak? E, wiem jedno. Zauważyłem, że jeżeli są dni, tygodnie, kiedy bardzo ściśle trzymam się zaleceń i przykazań, fajnie się żyje. Już, tyle, tak? E, kolejna sprawa. E, przykazanie Boże mówi, by dzień święty święcić. E, tym dniem jest szabas. E, ze względu na dzieje chrześcijaństwa, szabasem dla chrześcijan jest niedziela, tak zwana niedziela, czyli pierwszy dzień po żydowskim szabasie. Tak jak Koptowie, chrześcijanie koptyjscy, prawosławni Egipcjanie, tak święci w dniach ostatnich nazywają niedzielę szabasem lub wielkim szabasem, tak? Dniem pańskim. Ciekawa rzecz, że właśnie w stanie Utah powstała na Uniwersytecie Utah dziedzina badań historycznych zwana koptologią, a jej twórcą był Kopt, który osiadł wśród świętych w dniach ostatnich, profesor AZIZ ATIYA. Zostawmy tę dygresję.
Ja tutaj dodałbym jeszcze jedną rzecz. Nie ma ważniejszej rzeczy na sprawę wartości ziem- na ziemi dla świętego w dniach ostatnich i świętej niż rodzina. To jest coś, wartość wieczna tak naprawdę. Ja bym te dwa przykazania połączył. Dla mnie niedziela, jest dzisiaj niedziela, to jest taki dzień, wielki szabas, kiedy czas powinien się zatrzymać. Dobrze, kiedy umiemy ten czas zatrzymać. Co przez to rozumiem? Poświęćmy ten dzień, Dzień Pański, poświęcamy ten dzień, Dzień Pański, dla przyjaciół, dla rodziny. Dla tych, którzy są też naszą duchową rodziną. To nie musi być rodzina pochodzenia. Kolejna rzecz. Pisma Święte. Jest zalecenie, żeby obcować z nimi codziennie. Hmm. Są nawet challenge takie, tak, żeby czytać Księgę Mormona codziennie w czterdzieści dni, czyli na przykład w polskich wydaniach to byłoby jedenaście stronic na dzień. No, fajny pomysł. Mi się to tak średnio udawało, jak sam ten challenge podjąłem. Powiem tak, ja osobiście z mojego doświadczenia wiem, że u mnie działa ulubiony fragment raz dziennie i tyle, tak? Niech on tam rezonuje sobie we mnie, niech sobie we mnie pracuje. Bardzo, bardzo cenię tę praktykę. A na koniec o trzech szczególnych praktykach. To tak, powinienem powiedzieć o poście. Postów jest wiele w naszym kościele, a przynajmniej powinno wiele ich być. Zaleca się post w miarę naszych możliwości fizycznych i umysłowych, jak najczęstszy w jakiejś intencji. Szczególnie ważna jest dla nas pierwsza niedziela miesiąca. Jest to niedziela świadectw i jest to niedziela postna. Jak wygląda post mormoński? Post ma tak idealnie dwadzieścia cztery godziny. Ma trwać całą dobę, bez jedzenia i picia. Mm, opcja minimum od rana do wieczora. Bez jedzenia i picia, ale uwaga, na tyle, na ile zdrowie człowiekowi pozwala. Post jest formą umartwienia ciała, zatrzymania się, koncentra- koncentracji na e, modlitwie, na medytacji. Kolejna rzecz, konferencje generalne. Konferencje generalne istnieją od początku Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. E, odbywają się dwie co roku, wiosenna i jesienna.
To szczególny czas, to znaczy um, powiedziałbym takie wydarzenie wyjątkowe, tak? Kiedy z naszymi duchowymi przywódcami, przywódczyniami łączymy się, słuchamy ich wypowiedzi adresowanych do całego Kościoła. Wtedy też przemawia przewodniczący Kościoła, prorok widzący i objawiciel, który w imieniu Boga zarządza Kościołem na ziemi. Uwaga, to jest bardzo ważne. Chociaż prorok jest jeden w danej chwili na ziemi, tak naprawdę status proroka, objawiciela i widzącego ma każdy członek kworum dwunastu apostołów. I kolejna rzecz, o którą pewnie wszyscy zapytają, to są święta. Tak, obchodzimy dwa chrześcijańskie główne święta, Boże Narodzenie i Wielkanoc. Bardzo ważna rzecz jest taka, że tak jak w prawosławiu i w Kościele katolickim, najważniejszym dniem jest, jest Niedziela Wielkanocna, jest Zmartwychwstanie. Czy pomijamy Wielki Piątek? Nie, to wcale nie jest tak. Wielki Piątek jest dniem tragicznym, dlatego nie ma na nim takiej, takiej koncentracji jak na przykład u protestantów. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że jeżeli chodzi o sposób, w jaki obchodzimy Wielkanoc czy Boże Narodzenie, zależny jest od kraju, gdzie święci mieszkają. Elementem doktryny naszego Kościoła jest inkluzywność. Zgodnie ze słowami apostoła Pawła, wszystko badajcie, a co dobre zachowujcie. Dzięki duchowości Ameryki Łacińskiej w ostatnich latach bardzo ważnym dniem i świętem stała się Niedziela Palmowa. Czy mamy jakieś nasze własne święta? No to czas pokaże, ile ich jeszcze będzie, tak? Powiem tak, są takie dwa szczególne dni, tak? Pierwszy to jest Dzień Męczeństwa, jest to dzień śmierci męczeńskiej naszego proroka Józefa Smitha oraz jego brata Hyruma, czyli dwudziestego siódmego czerwca, oraz też takim szczególnym dniem jest dwudziestego czwartego lipca, jest to Dzień Pioniera. Jest to dzień, w którym święci przybyli do tery- na terytorium Słonego Jeziora i tam zaczęli tworzyć e, kraj, który później stał się stanem Utah i wszedł w skład Stanów Zjednoczonych Ameryki. I to chyba tyle dzisiaj. Dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę. Zapraszam na moje kolejne odcinki. Zapraszam na mój blog, też pod tytułem Mormonolog. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a także do śledzenia publikacji na temat Alicante, w którym obecnie mieszkam. Pozdrawiam wszystkich.